Witam. W dzisiejszym materiale opowiem o najważniejszym ciosie, jaki można wyprowadzić w trakcie walki, a mianowicie o lewym prostym. Jest to najważniejszy cios przede wszystkim dlatego, że ma najwięcej zastosowań i ma też bardzo wiele wariacji. Jest to cios podstawowy, a zatem każdy powinien się go nauczyć i każdy powinien go wykorzystywać najczęściej jak to możliwe. Bokserzy przez całe kariery starają się udoskonalić lewy prosty, ponieważ jest to ich główna broń. A to dlatego, że po pierwsze jest to cios, który jest najbliżej przeciwnika, więc najszybciej dojdzie do celu. Jest zadawany właśnie lewą ręką, która jest bliżej, więc ma najkrótszy czas podróży, więc będzie pierwsza. Oczywiście można też użyć lewym sierpowym, ale no to jest cios, który idzie okrężnie. Nie idzie prosto, lecz po łuku, więc trochę dłużej to trwa. Jest to też cios, który służy nam do poznania naszego przeciwnika, sprawdzenia, jakie ma reakcje, jak reaguje na poszczególne sytuacje, dzięki czemu będziemy mogli to później wykorzystać. Jest to też cios przede wszystkim, który służy do rozpoczęcia ataku. Nie jest to cios, który sam nokautuje raczej, ale pozwala nam trafić nokautującym uderzeniem. Innym zastosowaniem jest oczywiście utrzymywanie dystansu. Ciężej jest się zbliżyć do kogoś, kto cały czas uderza ciosem prostym. Bo jeżeli wejdziemy i przeciwnika i dostaniemy lewy prosty, no to raczej się zatrzymamy. Tak więc lewy prosty pozwala nam poznać przeciwnika, kontrolować dystans i rozpocząć każdy atak. Są trzy wariacje ciosu prostego, ale dzisiaj omówię jedną. A mianowicie tę najprostszą, czyli cios wyprowadzany z miejsca. Oczywiście nie należy stać w miejscu i bić, tylko ruszać się i ciągle uderzać. To pozwoli nam zachować dystans, poznać przeciwnika i w każdej chwili rozpocząć atak kombinacją. A więc zacznijmy od tego, jak należy w ogóle uderzać lewym prostym. Uderzamy dwiema, dwiema dużymi kostkami naszej pięści, bo dwie mniejsze są zbyt słabe i gdy będziemy nimi uderzać, to bardzo łatwo możemy uszkodzić sobie dłoń, więc uderzamy tymi dwiema większymi, silniejszymi. Stoimy w pozycji i uderzamy.
Ważne jest to, żeby nie podnosić łokcia przy ciosie i dopiero wtedy bić, tylko uderzyć od razu, żeby nie sygnalizować przeciwnikowi ciosu, ponieważ jeżeli podniesiemy łokieć, on wie, że, uderzy, że chcemy uderzyć i przygotuje się, czyli na przykład zejdzie i może w każdej chwili skontrować. Też ważne jest to, żebyśmy trzymali głowę nisko, przede wszystkim brodę, ponieważ jeżeli wtedy uderzymy, to nasza szczęka jest zasłonięta i jedyne, co nam wystaje, to bok głowy, a ciosy w bok głowy są znacznie mniej dotkliwe niż ciosy na szczękę lub na brodę. Yy, inną sprawą jest jeszcze to, żeby hmm, gdy uderzamy, nie uderzać też tak, czyli prostą dłonią, tylko w ostatnim momencie skręcić dłoń. To nam dodaje jeszcze trochę więcej siły i minimalnie więcej zasięgu, co czyni nasz cios jeszcze lepszym. A więc to na razie tyle, jeżeli chodzi o uderzanie. Teraz przejdźmy do konkretniejszych zastosowań, a mianowicie do poznania naszego przeciwnika. Jeżeli cały czas uderzamy, to prędzej czy później zauważymy, jak nasz przeciwnik reaguje na ten cios. Jeżeli przykładowo nasz przeciwnik schodzi na zewnątrz ciosu, czyli jeżeli lewy prosty idzie tu, przeciwnik schodzi i robi to cały czas, to możemy zrobić to, co Jon Jones zrobił Danielowi Cormierowi w ich rewanżu. Daniel Cormier się ciągle pochylał, to Jon Jones kopnął go okrężnym na głowę i chwilę później go znokautował. Oczywiście Jon Jones go kopnął, gdy jego lewa noga była z tyłu, co, przez co kopnięcie miało dużo więcej siły. Ale możemy to też zrobić w pozycji neutralnej, ortodoksyjnej i po prostu kopnąć. Będzie to może nieco mniej silne, ale będzie na pewno szybsze. Jeżeli jednak nie czujemy się komfortowo, a nie chcemy zmieniać pozycji przestawiając nogi, to zawsze możemy zrobić sobie przeskok, ale o tym będzie w innych odcinkach. Eee, więc tutaj innym jeszcze zastosowaniem, czy może sposobem na wyłapanie błędów, czy raczej błędem, który przeciwnik może popełnić, jest sposób, w jaki blokuje cios. Generalnie ciosy proste należy blokować w ten sposób. Czyli idzie cios i parujemy.
Jednak wielu ludzi robi to w ten sposób, czyli blokuje, spychając cios na dół. Co jest o tyle problematyczne, że gdy to robią, ich cała lewa strona jest wyeksponowana na cios. Dlatego najczęstszym sposobem na takich ludzi, który się stosuje, to markowanie lewego prostego, żeby oni opuścili rękę, uderzenie kolejnym lewym prostym, który już na sto procent trafi. Ale lepszym rozwiązaniem jest udanie, że uderzamy lewym prostym, uderzenie sierpowym. Sierpowy jest mocniejszy, więc wywrze to znacznie większe wrażenie na naszym przeciwniku, więc no jest to bardziej niszczące dla niego. Innym tutaj jeszcze błędem, który można popełniać, jest zbytnie reagowanie na ciosy. Jeżeli przykładowo uderza się ciągle lewym prostym, a nasz przeciwnik przesadnie na to reaguje, czyli zamiast zejść sobie lekko, tak minimalnie, żeby tylko uniknąć ciosu, to robi coś takiego, jak na przykład robił Brian Ortega w walce z Maxem Hollowayem, to wtedy lecimy klasyczną kombinacją podstawową jeden dwa, lewy prosty, prawy prosty. Ponieważ jeżeli nasz przeciwnik się odsunie przed lewym prostym, to już nie, nie odsunie się przed prawym prostym, no bo jeżeli jest, ma cały ciężar postawiony na prawej nodze, czyli tej tylnej, no to już się nie cofnie. Może się cofnąć co najwyżej przekładając lewą nogę za prawą, ale no też tutaj traci czas, ponieważ wciąż przez chwilę jest w tym samym miejscu i też znowu musi przestawić prawą nogę, żeby być w pozycji. Więc jako iż prawy prosty ma dalszy zasięg niż lewy, bo towarzyszy mu skręt korpusu, co tutaj zademonstruję, lewy prosty, nawet wyprostując palce nie jestem w stanie dosięgnąć worka, a prawym już tak. Tak więc jeżeli widzimy, że nasz przeciwnik się przesadnie pochyla, no to nie ma nic prostszego niż użyć lewy prosty i prawy prosty. I ten prawy prosty, jako iż przeciwnik będzie miał trochę zaburzoną równowagę, będzie dla niego bardzo bolesny. Tak więc to na razie tyle, jeżeli chodzi o zastosowania tego ciosu, znaczy czy raczej wykorzystywania błędów przeciwników. Tutaj jeszcze należy powiedzieć o tym, znaczy o głównym zastosowaniu prostego, czyli o rozpoczęciu ataku. Bez lewego prostego musielibyśmy zaczynać prawą ręką, bądź też lewymi sierpami, bądź hakami, co jest dosyć problematyczne, ponieważ mają po pierwsze krótszy zasięg, a po drugie są wolniejsze.
Tak więc musie-, moglibyśmy skończyć jak Whittaker, który walczył z Adesanią i został znokautowany w drugiej rundzie, a mógł być znokautowany w pierwszej, gdyby go nie ocalił gong. No więc zawsze zaczynamy lewą ręką i kończymy prawą, lub też lewą kontynuować można, ale żeby zacząć zawsze lewym prostym, ponieważ w ten sposób mm, poznamy dystans. Jeżeli już trafimy lewą, to trafimy prawą. Dodatkowo nasz przeciwnik skupi się na lewej ręce, przez co łatwiej go będzie trafić prawą. Co na przykład się stało w rewanżu Deontaya Wildera z Luisem Ortizem, gdzie to Wilder znokautował go uderzając lewy prosty. Co prawda prawa ręka, znaczy lewy cios go nie trafił chyba, ale zasłonił mu całe pole widzenia, przez co nie zauważył prawego ciosu, a ciosy, których nie widzimy, bolą najbardziej. I w ten sposób Wilder znokautował Ortiza, który ma bardzo mocną szczękę, bijąc na czoło, co jest niewyobrażalne. Ale to tylko pokazuje, że warto używać lewego prostego, żeby trafić prawą. I to w sumie wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania następnych odcinków.